Witam serdecznie, z tej strony Crypto Anonym i zaczynamy szybkie wiadomości ze świata kryptowalut, finansów i ekonomii. Pamiętajcie, że wszystko, co mówię, to jest moje prywatne zdanie i nie jest poradą inwestycyjną. Po nią powinniście się zgłosić do odpowiednich osób. Mamy dzisiaj 7 luty 2023 roku, wtorek. Bitcoin kosztuje równe 23 tysiące dolarów, jest praktycznie 0,5% na plusie w ostatnich 24 godzinach. Ethereum 0,8% na plusie i wynosi 1645 dolarów. Cały market zyskał 1%, troszeczkę ponad, i wynosi 1 bilion 131 miliardów dolarów. Zobaczmy, co najlepiej poradziło sobie w ostatnich 24 godzinach. No tutaj się pojawiają krypto powiązane z AI, czyli The Graph 33%, Singularity Net 25% niecałe i Fetch AI 25 niecałe procent. Więc tutaj widzimy, trend się rozgrzewa, a najgorzej poradził sobie Leo Token 6,66, Radix 6,12% i Shiba Inu 3,16% na minusie. Dobra, przechodzimy sobie już do CryptoRank. Żeby nie przedłużać, zobaczymy sobie, co najlepiej sobie poradzi, co najbardziej jest wyszukiwane w ostatnich 24 godzinach. No i widzimy, Singularity Net jest top 1, Fetch AI top 2 i The Graph top 3, czyli idealne te, które miały największe wzrosty. A najwięcej wizyt w ostatnich 7 dniach miał GBT, Bitcoin i Aptos. Na kalendarzu ekonomicznym dzisiaj za dużo nie widzimy. Chwileczkę, to nie to. Na kalendarzu ekonomicznym dzisiaj za dużo nie widzimy. O 18:40 mamy przemówienie prezesa Fedu, czyli Powella, i o 18:00 krótkoterminowa prognoza dla sektora energetycznego. Więc tutaj tylko dwa takie wydarzenia, które mogą troszeczkę wpłynąć. Ciekawe, co Powell powie, bo często jak coś pierdzielnie, no to potrafi to zacząć rynkami. Na wykresie Bitcoin siedzi praktycznie idealnie na tym oporze cały czas. W nocy spadł na chwilę na 22 600 okolice, no i była szybka reakcja, podbitka do 23 tysięcy. No dobra, lecimy sobie już z wiadomościami. Dzisiaj ich nie ma zbyt dużo, szybki będzie odcinek. KAS wystawia na aukcję części bitcoinów. Krajowa Administracja Skarbowa, czyli w skrócie KAS, podała właśnie informację, że sprzedaje bitcoiny. To jest jedna z pierwszych, to nie jest jedna z pierwszych, usłyszałem wcześniej, że były bitcoiny wystawione na licytację, jednak na pewno to nie jest jeszcze jakiś trend i licytowana zostaje 12 setnych, troszeczkę więcej, 127 tysięcznych bitcoina. Odbędzie się licytacja 7 marca w Gliwicach. No i oczywiście 75% ceny, czyli 9257 zł za te bitcoiny warte 12 700 zł. Będzie cena wywoławcza i oczywiście, że jeżeli to jest ruchomość droższa niż 10 tysięcy złotych, no to trzeba wpłacić Trzeba wpłacić 10% zastawu przed licytacją. <clears throat> Dobra, lecimy sobie dalej. Polacy nie chcą likwidować gotówki. Aż 80% Polaków nie chce, żeby gotówka została wycofana z obiegu. Tak wynika z sondaży IBRSI dla Radia Z. Polacy chcą płacić gotówką. Niedawno lider Polski 2050 Szymon Hołownia powiedział publicznie, że jest zwolennikiem cyfryzacji pieniądza. Wywołało to burzę w mediach społecznościowych, w polityce, o czym pisaliśmy tutaj. No i widzimy, że tutaj za dużo osób nie chcą pozbyć się gotówki. Może Polacy są bardziej świadomi, niż się w większości wydaje. Z badań wynika, że tylko 15,8% Polaków chciałaby zastąpienia gotówki płatnościami elektronicznymi. Luksusowa hiszpańska klinika odwykowa zaprasza osoby uzależnione od kryptowalut. Taką informację tutaj przeczytamy na beincrypto.com, że luksusowa klinika odwykowa The Balance, <laughs> dobra nazwa, na hiszpańskiej wyspie Majorka otworzyła swoje drzwi dla uzależnionych traderów kryptowalutowych. Niesamowite mówiąc, program nie jest skoncentrowany na przeciętnym inwestorze. Rachunek za 4 tygodnie może bowiem sięgnąć nawet 75 tysięcy dolarów, więc nie są tani. Następna wiadomość. Połowa zasobów Bitcoina nie zmieniła właściciela od 2 lat. No oczywiście ja jestem w tej połowie, jeżeli weźmiemy tą połowę, która nie została dokupywana oczywiście. W 2022 roku Bitcoin przeżywa niemałe problemy. No ja ich nie widzę, ale okej, cenowe ewentualnie. Spadki wartości w poprzednich roku spowodowały, że wielu inwestorów trzymało tokeny w oczekiwaniu na dalsze wzrosty ich wartości. Oszczędności lub długoterminowe lokaty Bitcoina osiągnęły nowy rekord na początku lutego roku. Według danych analitycznych oczywiście Glassnode 49% całkowitej podaży Bitcoina nie zmieniło właściciela od ponad 2 lat. To równowartość około 9,45 miliona Bitcoina o wartości 220 miliardów dolarów. Bank Anglii chce wprowadzić cyfrowego funta do 2030 roku. Bank angielski uważa, że kraj prawdopodobnie będzie potrzebował własnej waluty w wersji funta elektronicznego. Jak wynika z raportu Daily Telegraph, projekt CBDC powinien być gotowy przed rokiem 2023. No tutaj co chwilę dowiadujemy się, że każdy kraj bada swoją walutę, więc nie jest to nic nadzwyczajnego, a my idziemy sobie do Dooma i Bitcoina, który ktoś wrzucił Dooma na blockchain Bitcoina. Jak on to zrobił? Prawdopodobnie Nie o to chodziło samemu twórcom Woodowi, czyli Satoshiemu Nakamoto, aby dzięki aktualizacji Taproot i kontrowersyjnemu projektowi Ordinals, który pozwala ludziom przechowywać unikatowe aktywa podobne do NFT na blockchainie Bitcoina, można już teraz zagrać nieoficjalnego klona kultowej strzelanki DOOM z 1993 roku. Więc widzimy, ciekawe, jak to zrobić, ja to musiałbym zweryfikować, jak to działa, ale <laughs> DOOM przez to będzie już tak naprawdę zostanie na zawsze, chyba że ktoś by kiedyś zniszczył w jakiś sposób spiralą śmierci Bitcoina, ale no, jest to trend, który będzie wyrywał w kamieniu jakieś nasze cyfrowe aktywa. No ale pamiętajmy, że <laughs> zdecentralizowane blockchainy, zdecentralizowane bazy danych nie są za dobre w przechowywaniu dużej ilości danych, jednak fajna ciekawostka. Revolut uruchamia staking kryptowalut. Revolut, który obecnie ma około 25 milionów klientów na całym świecie, uruchomił staking kryptowalut. Mamy tu informację, jakich tutaj kryptowalut donosi. Tak, DOT, XTZ, czyli Tezos, ADA, czyli Cardano i Ethereum z rentownością w zakresie około od 11,65. Czemu od? To od 2 powinno być. No, do 2,99. Te oczywiście nie są gwarantowane. Procenta. Visa potwierdza plany integracji płatności w stablecoinach. No i firma oczywiście cały czas, czyli Visa i wszystkie procesory płatnicze są blisko kryptowalut, to widzimy. I oni tutaj chcą opracować tak zwane to opracowanie pamięci mięśniowej dla płatności, która umożliwi konwersję aktywów cyfrowych na waluty fiat na jednej platformie. Takie informacje podał serwis Cointelegraph. I tutaj testy odbywały się na rozliczeniu stablecoina USDC na Ethereum. No więc co, ciekawe, czyli co, będą mieli takie karty płatnicze, jak na przykład giełdy mają, że będziesz mógł sobie wpłacić krypto i płacić na świecie? Możliwe, no bo dużą osobom oferują takie karty, ale tam zamiana jest na innych platformach, czyli na przykład pewnie na Binance, a oni tylko sobie są tą warstwą płacącą, a teraz może będą robili wszystko sami, jak zauważyli, ile hajsu im ucieka. No i prawie na koniec Binance uruchamia nowe narzędzie Binance Tax i wstrzymuje płatności w USD. Giełda Binance wprowadziła nową bezpłatną usługę służącą do obliczania i raportowania wysokości podatków. Podobno można przetworzyć aż 100 tysięcy transakcji, wgrać do kalkulatora i bez dodatkowych kosztów i że to nawet wystarczy dla bardzo aktywnych traderów, więc widzimy, będzie można sobie na Binance wyliczyć szybciutko podatek. Ciekawe, czy te dane nie będą też pod spodem już leciały bezpośrednio do Urzędu Skarbowego i oni tylko będą czekali, czy ty także zgłosisz te wszystkie swoje podatki. Ja uważam, że kraje na świecie nie przepuszczą państwa tych podatków nierozliczonych w większości przypadków z krypto i będzie łapanka, tak? Więc Moi drodzy, warto płacić podatki, mimo że one są niezbyt przyjemne, ale mówię, ja uważam, że wszystko będzie rozliczone. Ta technologia nie jest anonimowa, jest pseudoanonimowa i jeżeli używacie giełd, wypłacacie sobie na konta i tak dalej, no to to wszystko zostanie rozliczone. <clears throat> Ludowy Bank Chin rozważa powrót do kryptowalut. Czy Chiny napędzą następną hossę? Tego nie wiemy, jednak tak jak większość osób przypuszczała, że Chiny będą się przepraszać z tym banem, no to już widzimy takie, według doniesień South China Morning Post, były członek Ludowego Banku Chin wezwał rząd do ponownego rozważenia zagrożeń płynących z zakazu kryptowalut wobec możliwości przegapienia szansy wzięcia udziału w globalnej rewolucji technologicznej. No i ostrzegał, że stały zakaz produktów związanych z kryptowalutami może doprowadzić do utraty pewnych możliwości ewolucyjnych, więc mają tutaj już teraz znowu ciężki orzech do zgryzienia, sami sobie banowali, a teraz będą to odbanowywać. Dobrze, przechodzimy do analizy. Bitcoin tutaj ma 16 satoshi za byte, najwyższa opłata w bloku, troszeczkę bloków się zebrało, więc tutaj widzimy ruch na sieci troszeczkę bardziej wzmożony. Na blockchain coin widzimy, że Bitcoin przetransferował 2 miliardy 154 miliony dolarów, hash rate sieci wynosi 273. Dla porównania Ethereum 1,8 miliarda dolarów, więc tutaj te kryptowaluty wcale już tak mało nie transferują. Widzimy też, że jak jest z niedzieli na poniedziałek, jest spory spadek, prawie o 50%, więc możemy się domyśleć, że te krypto są wykorzystywane w dość dużej mierze. Nie tylko przez traderów, ale może też przez firmy transgraniczne do przesyłania sobie wartości. Wypalone w ostatnich 24 godzinach 23 gweje opłata transakcyjna na sieci Ethereum, no i wypalone aż 1042 Ethereum, więc sporo tutaj tych Etherów się spaliło. Na przepływach sobie zobaczymy, to mamy 10 milionów wpływa w stablecoinach na giełdy. Nie jest to duża kwota, ale jednak dobrze, że wpływa. No i także dopływa prawie 7000 bitcoinów, 6800 i 30 tysięcy etherów. No więc widzimy nic nadzwyczajnego, że ta cena spada. <clears throat> A tutaj co się zawiesiło? Proszę mi odświeżyć. Dobra, lecimy sobie dalej, tam wrócimy. Wolumen na futuresach 67 prawie miliarda dolarów, longi do shortów 50,35% do 49,65%, likwidacje w ostatnich 24 godzinach 15 milionów w shortach i 2,5 miliona w longach. 200-tygodniowa średnia krocząca, no cały czas po nią podchodzimy. Tutaj balans nam się nie chce załadować, to więc to sobie pominiemy. Crypto Fear and Greed Index wynosi 54, no i jesteśmy cały czas w chciwości, lecz leciutko opadamy.
Bullrun Bitcoin Index 14, więc tutaj się od wczoraj nic nie zmieniło po osiągnięciu 15, teraz lekko sobie zatrzymujemy się. I order booka, jak sobie zerkniemy, to mamy najwięcej bitcoinów na sprzedaż przy 24 tysiącach dolarów. Oczywiście to jest zakres, pamiętajcie, bo mamy ustawione grupę co 1000. 12 tysięcy bitcoinów na sprzedaż tam stoi, też także zlewarowanych. A na zakup mamy 14 600, prawie 14 700 bitcoinów przy 22 tysiącach, więc teoretycznie 22 nie powinno zostać przebite, ale pamiętajmy, to są tylko ordery, można je przestawić. No dobra, dzięki wielkie, że zostałeś do końca, napisz komentarz, zostaw łapkę w górę, życzę Tobie miłego dzionka i zapraszam na jutro.